Dobra, cześć wszystkim, witam w kolejnym materiale. Tym razem przed Wami trening pleców, oczywiście w mojej ulubionej siłowni w Warszawie, jakim jest Olympia Fitness na ulicy Stanów Zjednoczonych, gdzie serdecznie Was zapraszam. Jeżeli macie ochotę zrobić ciężki trening, mamy co? Rozgrzewamy się, wjeżdżamy oczywiście, bo trening musi być ciężki, bo jestem w okresie masowym. Kolejny tydzień za mną, myślę, że to już jest teraz chyba piąty tydzień rozpoczęty, więc ciśniemy. Dobra, pierwsze ćwiczenie, wiosłowanie na T-barze, opierając się na klatce piersiowej. Tutaj, tak jak widzieliście na krótkich ujęciach, dokładałem sobie po jednym talerzu i wykonywałem po 3 do 5 ruchów, żeby dojść do tych dwóch serii ciężkich, bo w planie treningowym mam dwie serie po 8 powtórzeń z plusikiem, czyli tam dokładam ciężar i jedna seria back-off, minus 10-15% ciężaru i wykonuję 10 do 15 powtórzeń. Ja się biorę za robotę, według rozpiski mam już założony ciężar. No tutaj mamy 4 talerze, 90 kg na tym T-barze. No i bierzemy się za robotę. No dzisiaj założone 10 kg, mam nadzieję, że pójdzie jakoś ładnie. Palec trochę mnie pobolewa, dlatego jeszcze będę ćwiczył w paskach. Uchwyt dolny, bo szczerze to ćwiczenie zastępuje sobie wiosłowanie w opadzie tułowia pod chwytem. Po konsultacji z trenerem nie chciałem ryzykować tam żadnej kontuzji na masie w odcinku lędźwiowym. A tutaj na tym T-barze dawno nie ćwiczyłem i pełna izolacja pracy pleców. A też idzie się zmęczyć. Dobra, jedziemy. Nie poszło najgorzej. No ale dyszkę trzeba dołożyć, zrobić drugą serię i później back-off. Pamiętajcie o tym, że mocno rozciągnąć ruch. No i oczywiście dopinać łopatki. Uchwyt dolny, dlaczego? Dlatego, że zależy mi bardziej na rozbudowie tych dolnych części. Zresztą tak jest według planu, także jedziemy. Uff.
Drugie ćwiczenie, wiosłowanie półsztangą T-bar, jednorącz. Ćwiczę na bosaka, bo te wszystkie nowoczesne buty troszeczkę są mało stabilne, a tutaj ta pozycja jest taka, nie jest niekomfortowa, ale jest trochę inna. No, nie mam do oparcia ławeczki, tu muszę gorsetem trzymać. Ze związku na moją przepuklinę pępkową, którą mam od dzieciaka, będę używać pasa. I słuchajcie, tu doskonałym dzisiaj jest przykładem progresja. Miałem tu 4 serie po 10 powtórzeń. Zakres powtórzeń jest 8-10. Dodałem sobie w pierwszej serii 5 kg, 45, później 55, 60, 65. Teraz dodaję w ostatniej, no i to będzie nowy ciężar. Poszło 5 kg. Śmiało. No pamiętajcie, że nagrywanie na siłowni to jest dla Was i dla mnie wiadomo coś fajnego, ale to jest siłownia dla ludzi. Dobra, wracając do wiosłowania. Dawno nie wiosłowałem tym T-barem, myślę, że z 2 lata tego nie było w planie treningowym. Mega fajne czucie dołu. Jeżeli ktoś pracuje nad tym dołem tak jak ja, naprawdę polecam. Nie chcę spróbować. Na początku trzeba troszeczkę z tym chwytem, bo sztanga jest szeroka. Ze względu na palec, no to i tak mam paski, które jak najbardziej nie przeszkadzają, więc można używać. Dobra. Zaczynam od lewej ręki, bo słabsza. Easy weight, jak mawiał Roni. Na półsztandze też jest fajny moment, bo można agresywnie, ja tu dopinam, dźwignąć. No i tu nie boję się o te lędźwia, że gdzieś tam pokrzywię czy coś. I ten ruch szarpnięcia jest fajny, no bo on idzie razem z wahadłem tam na półsztandze, co jest z tyłu na T-barze. Więc naprawdę, jeżeli ktoś nie robił, polecam zupełnie inne wiosłowanie niż hantlą czy na hamerze. I tu względem tygodnia czuję, że ten okres masowy już wchodzi, bo ciężary wydają się troszkę lżejsze. Się organizm się adoptuje do tego dźwigania. Przyzwyczaił się do jedzenia, bo też to jedzenie na początku jest problematyczne, bo organizm się skupia na trawieniu. Dobra, ja łapię oddech i lecimy na kolejne ćwiczenie. Ściąganie drążka w podchwycie.
Tak jak mówiłem, kolejne ćwiczenie. Ściąganie drążka w podchwycie. Dzisiaj specjalnie dla Was zakładam 10 kg więcej, 120 kg na tych sztabkach na Olimpii to jest naprawdę ciężar już solidny. Zobaczymy, czy pójdzie zakres powtórzeń, tak jak w tych wszystkich ćwiczeniach, gdzie Wam mówiłem, gdzie jest po 4 serie robione, czyli nie ma tych dwóch serii docelowych, tak zwanych ciężkich. Tutaj mam 4 serie między 8 a 10 powtórzeń, czyli mogę sobie dołożyć ciężar, zrobić 8 ruchów i też każdemu powtarzam, zrobię 7, nie idę płakać do szatni, wiem, że muszę się tu poprawić, jeżeli chodzi o liczbę powtórzeń, ja nie będę tylko myślał bezsensownie o dokładaniu kilogramów na tym ćwiczeniu. Zakładamy paski, o tak jak mówiłem, ten palec dalej mnie boli. No i próbujemy. Wykrakałem 7 powtórzeń, a nawet będę uczciwy 6. 6,5. Trudno, spróbowałem, zobaczyłem. Na pewno na następnym treningu zmniejszę ciężar o 10 kg, bo i tak robiłem setką, teraz założę 110. No i później myślę, że to 120. Specjalnie na koniec masy nagram Wam, ile tu będzie leciało w ostatniej serii. Lecimy z kolejnym ćwiczeniem. Kolejne ćwiczenia, czwarta. Rack pulla. Na Olimpii akurat nie ma takich fachowych raków, przy których można gdzieś podźwigać. Więc nie chcę tutaj niszczyć sprzętu. Słuchajcie, to jest oldschoolowa siłownia i to nie jest żadna crossfitowa, więc dlatego takiego tu sprzętu nie ma. Kameralnie jest, ale jest wszystko do podźwigania, no ale akurat tutaj tych raków nie ma. Kiedyś próbowałem na tutaj w bramie robić, ale niestety nie wychodziło to najbezpieczniej. <laughs> Dlatego wskoczyłem na suwnicę Smitha i tu korzystając ze stepu i tam dwóch bumperów, udało mi się uzyskać linię pod kolanem. Tutaj dla przypomnienia, bo ostatnio widziałem kilka filmików na YouTubie, czy mi tam klienci podsyłają, jak te rack pulle w końcu wykonywać. Nie wiem, ja się uczyłem tak i tak widziałem w Atlasie, że robi się to spod kolana, więc ja też tak wykonuję, żeby ten grzbiet miał coś do dźwignięcia, prawda? No i dlatego tutaj też nie będę gdzieś tam szalał na początku z ciężarami. Skupiłem się na pierwszej części treningów, ale to nie znaczy, że na tych rack pullach będę tutaj się opierdzielał. Dwie serie po 8 powtórzeń, czyli wracamy do systemu treningowego z pierwszego ćwiczenia wiosłowania na T-barze.
Dwie serie docelowe i tutaj już nie ma zejściowej. Że dwie serie z plusikiem. I tak jeszcze się zastanawiam, co wam by tu powiedzieć. Jeżeli chodzi o dobór ciężaru, słuchajcie, na suwnicy Smitha nie będę miał tu momentów wybicia, ani jakiegoś tam robienia i nie zależy mi na tym. Ja tu będę odkładał ciężar i dźwigał go z martwego punktu, więc tu stawiam na ten system treningowy i nie będę tak jakby gdzieś leciał stricte w sam ciężar, bo i tak postaram się, żeby było ciężko, ale już tak trochę oszukując organizm jakąś metodą treningową, którą tu będzie odkładanie ciężaru do martwego punktu. Z teorii do praktyki lecimy, bo trzeba podźwigać. Dobra, w tym planie treningowym wrzuciliśmy tył barków, więc po czterech seriach, Jezu, czterech seriach, sorry, po czterech ćwiczeniach na plecy <clears throat> wlatują dwa ćwiczenia na tył barków, bo tutaj moja sylwetka na pewno musi zyskać tam w tych rejonach, ogólnie jeżeli chodzi o górną ramę, więc chcę, żeby te barki na pewno się mocno poprawiły, na tym mi najbardziej zależy z trenerem Radosławem Słodkiewiczem, dla przypomnienia. Na tył barków tutaj nie będę ukrywać, że też specjalnie przyjeżdżam dla tej fajnej, starej maszyny. Tutaj klasycznie jedziemy 4 serie, 10-12 ruchów, bo okres masowy to zawsze mówię moim klientom, jest po to, żeby troszkę podźwigać. Oczywiście to poprzedziłem deloadem. Całe ciało jest gotowe na to, żeby oczywiście podźwigać i żeby ten ciężar oczywiście zadziałał, bo jak będziemy 12 miesięcy napierdzielać duże ciężary, no to uwierzcie mi szczerze, siła może i będzie rosła, ale hipertrofia to nie jest to samo, co siła mięśni. Tutaj zobaczcie, dla mnie to jest zawsze fenomen, ta wajcha. Jak w tramwaju, stary. Ale działa. Ja akurat tył barków najbardziej czuję na tym chwycie na nadgarstkach. Może nie jest wygodny, ale to nie jest studio piękności, tylko siłownia. I słuchajcie, tu klasycznie jedziemy 4 serie, 10-12 ruchów. Oczywiście teraz wykonałem 12 i tak będę wykonywał raczej co serię. Dołożyłem ciężar kiedy? Od pierwszej serii, bo przedtem wykonywałem 60, 70, 80, 90, 90. Dzisiaj jest 70, 80, 90, 90. I będę sobie równał te serie dolne. Jak wykonam wszystkie po 10 powtórzeń na 90, wtedy zacznę dodawać znowu do ostatniej serii ciężar do góry i tam będę walczył o te 10-12 ruchów. Dokładamy ciężar i lecimy z resztą serii. Drugie ćwiczenie na tył barków. Takie trochę nietypowe, szczerze ciężko mi to nazwać. Na rozpisce Radek narysował rysunek techniczny, ale ogólnie chodzi o wiosłowanie, ale z wykorzystaniem ruchu łokci, a nie łopatek. No tak można to sobie przemyśleć i wyobrazić, jeżeli chodzi o to. I tutaj z wykorzystaniem takich uchwytów, możecie to też zrobić, jeżeli nie macie takiej maszyny na siłowni, normalnie na wyciągu poziomym, nie? Zakładacie sobie zwykły drążek, taki do ściągania, z góry podchwytem, nachwytem i na niego zakładamy sobie dwa uchwyty. Po co one są? A są po to, że jak idzie ruch do tyłu, to możecie nimi pracować. I teraz jak się wpatrzycie na ruch łokcia, to on idzie sobie i widać, jak taśmy idą do zewnętrznej części. Dobra, i na potrzeby filmu ściągnę dla Was koszulkę jeszcze raz. Więc tutaj jak wchodziliśmy, było bardzo gorąco, było więcej ludzi, a teraz klima wieje, troszeczkę zimno się zrobiło i tak jeszcze chrypa mnie nie puszcza. Ale ściągnę koszulkę, żebyście zobaczyli, jak ta łopatka mało pracuje, jak ten tył barków więcej pracuje. Pamiętajcie o tym, że nie da się tego wyizolować w 100%. Te mięśnie są zbyt blisko siebie. Oczywiście można to zrobić na zblokowanej łopatce, ale tutaj nie o to chodzi. To są dwa inne ćwiczenia. Że ja dokładam ciężaru i zobaczycie sobie jeszcze jedną serię. Ale tutaj myślę, że już nie będziemy przedłużać. Małe podsumowanie. Słuchajcie, okres masowy w toku. Jak widzicie, ciężary może jeszcze nie są spektakularne, ale to dopiero pierwszy okres za mną. Tak jak powiedziałem tam gdzieś w filmie, jedzenie się rozkręca, ciężary się rozkręcają. Ja się dobrze czuję, gdzieś tam mikrourazy już mnie łapią, ale tam gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą, od razu jeżdżę do fizjoterapeuty. Wszystko robię na bieżąco, masaż tajski. Kto mnie śledzi na Instagramie, ten, gdzie oczywiście polecam sobie, wchodźcie i zaglądajcie. To widzi, że ja dbam o tą prerehabilitację, to nie jest tak, że ja mam jakiś uraz. Dzisiaj, jeżeli jakieś wprawne oko się przypatrzyło, miałem tejpa na kolanie, ale to znowu w weekend sobie pobiegałem z dzieciakami i trochę zapomniałem, że ważę 125 kg, a to lewe kolano miałem dosyć mocno rozwalone, gdy miałem 17-18 lat. Artroskopia, pozrywane więzadła, łękotki, wszystko szyte.
Więc no, doskwiera. Coś dziwne, dlatego znalazłem się na siłowni, przysiady mi nie przeszkadzają, a takie biegi czy coś, no to już trochę nie wchodzą w grę. Uwielbiam grać w piłkę nożną, rok temu miałem i 2 lata temu taki epizod, że z chłopakami z osiedla chodziłem grać. A niestety później równało się to z tym, że we wtorek robiłem nogi, bo wiedziałem, że później mnie po piłce nożnej, która była we wtorek bądź w środę, tak napieprzały nogi, że kolano tak mnie napieprzało, że wiedziałem, że ich nie zrobię przez najbliższe 3-4 dni, bo mnie tak kolano bolało. Więc na dłuższą metę po prostu to była destrukcja kolana, więc wyrzuciłem to granie w piłkę. To tak w sumie pokrótce. No i tutaj postaram się jeszcze dla Was dograć do tego materiału. Mam nadzieję, że będę słowny. Mój posiłek potreningowy. I może dzisiaj nie było czasu, bo pamiętajcie o tym, że nasza rodzina posiada także dwójkę dzieci. Nie nagrałem Wam posiłku przedtreningowego, więc myślę, że go nagram i po prostu wrzucę tutaj przed treningiem, jak go tworzę, ale to nie będzie jeden ciągiem, jeden dnia, ale on jest wszędzie taki sam, więc myślę, że by było fajnie wrzucić. No i oczywiście przed Wami jeszcze będzie taki mój dzień. Może do Maćka fizjoterapeuty, jak będę się wybierał, to po prostu ja z ręki Wam nagram, żeby tutaj już Oli nie ciągnąć do kręcenia. Jak wygląda mój dzień, jedzenie, no i ogólnie jak wyglądają takie życie kulturysty w okresie masowym. Ja Was zapraszam do subskrypcji, lajkowania, kto tego jeszcze nie robi, bo to będzie pomagało rozwijać ten kanał. Ja współpracując z firmą Fitness Authority też tam robię dużo dla nich, ale tutaj postaram się nagrywać Wam zupełnie od mojej strony, jak to wszystko wygląda. Oczywiście dalej z firmą współpracuję, za co im bardzo serdecznie dziękuję, bo na pewno pomoc suplementacyjna i w rozwijaniu mojej osobowości to jest na plus, bo to rzadko się zdarza, żeby firma tak pomagała kulturystom, że fajnie by było, żeby to jak najdłużej trwało. Dobra, kończę tak jak zawsze. Rośnijcie duzi, redukujcie tylko tłuszczyk, wyglądajcie jak najlepiej tak jak chcecie i dobrej zabawy na siłowni, bo to przede wszystkim o to chodzi. Do następnego razu. Drugie ćwiczenie na tył barków. Takie trochę nietypowe, szczerze ciężko mi to nazwać. Na rozpisce Radek narysował rysunek techniczny, ale ogólnie chodzi o wiosłowanie, ale z wykorzystaniem ruchu łokci, a nie łopatek. No tak można to sobie przemyśleć i wyobrazić, jeżeli chodzi o to. I tutaj z wykorzystaniem takich uchwytów, możecie to też zrobić, jeżeli nie macie takiej maszyny na siłowni, normalnie na wyciągu poziomym, nie? Zakładacie sobie zwykły drążek, taki do ściągania, z góry podchwytem nachwytem i na niego zakładamy sobie dwa uchwyty. Po co one są? A są po to, że jak idzie ruch do tyłu, to możecie nimi pracować. I teraz jak się wpatrzycie na ruch łokcia, to on idzie sobie i widać jak taśmy idą do zewnętrznej części.
Dobra, i na potrzeby filmu ściągnę dla Was koszulkę jeszcze raz. Jest to tak, jak wchodziliśmy, było bardzo gorąco, było więcej ludzi, a teraz klima wieje i troszeczkę zimno się zrobiło i tak jeszcze chrypa mnie nie puszcza. Ale ściągnę koszulkę, żebyście zobaczyli, jak ta łopatka mało pracuje, jak ten tył barków więcej pracuje. Pamiętajcie o tym, że nie da się tego wyizolować w 100%. Te mięśnie są zbyt blisko siebie. Oczywiście można to zrobić na zblokowanej łopatce, ale tutaj nie o to chodzi. To są dwa inne ćwiczenia. Że ja dokładam ciężaru i zobaczycie sobie jeszcze jedną serię. Ale tutaj myślę, że już nie będziemy przedłużać. Małe podsumowanie. Słuchajcie, okres masowy w toku. Jak widzicie, ciężary może jeszcze nie są spektakularne, ale to dopiero pierwszy okres za mną. Tak jak powiedziałem tam gdzieś w filmie, jedzenie się rozkręca, ciężary się rozkręcają. Ja się dobrze czuję, gdzieś tam mikrourazy już mnie łapią, ale tam gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą, od razu jeżdżę do fizjoterapeuty. Wszystko robię na bieżąco, masaż tajski. Kto mnie śledzi na Instagramie, ten, gdzie oczywiście polecam sobie, wchodźcie i zaglądajcie. To widzi, że ja dbam o tą prehabilitację, to nie jest tak, że ja mam jakiś uraz. Dzisiaj, jeżeli jakieś wprawne oko się przypatrzyło, miałem tejpa na kolanie, ale to znowu w weekend sobie pobiegałem z dzieciakami i trochę zapomniałem, że ważę 125 kg, a to lewe kolano miałem dosyć mocno rozwalone, gdy miałem 17-18 lat. Artroskopia, pozrywane więzadła, łękotki, wszystko szyte. Więc no, doskwiera. Coś dziwne, dlatego znalazłem się na siłowni, przysiady mi nie przeszkadzają, a takie biegi czy coś, no to już trochę nie wchodzą w grę. Uwielbiam grać w piłkę nożną, rok temu miałem i 2 lata temu taki epizod, że z chłopakami z osiedla chodziłem grać. A niestety później równało się to z tym, że we wtorek robiłem nogi, bo wiedziałem, że później mnie po piłce nożnej, która była we wtorek bądź w środę, tak napieprzały nogi, że kolano tak mnie napieprzało, że wiedziałem, że ich nie zrobię przez najbliższe 3-4 dni, bo mnie tak kolano bolało. Więc na dłuższą metę po prostu to była destrukcja kolana, więc wyrzuciłem to granie w piłkę. To tak w sumie pokrótce. No i tutaj postaram się jeszcze dla Was dograć do tego materiału. Mam nadzieję, że będę słowny. Mój posiłek potreningowy. I może dzisiaj nie było czasu, bo pamiętajcie o tym, że nasza rodzina posiada także dwójkę dzieci. Nie nagrałem Wam posiłku przedtreningowego, więc myślę, że go nagram i po prostu wrzucę tutaj przed treningiem, jak go tworzę, ale to nie będzie jeden ciągiem, jeden dnia, ale on jest wszędzie taki sam, więc myślę, że by było fajnie wrzucić. No i oczywiście przed Wami jeszcze będzie taki mój dzień. Może do Maćka fizjoterapeuty, jak będę się wybierał, to po prostu ja z ręki Wam nagram, żeby tutaj już Oli nie ciągnąć do kręcenia.
Jak wygląda mój dzień, jedzenie, no i ogólnie jak wyglądają takie życie kulturysty w okresie masowym. Ja Was zapraszam do subskrypcji, lajkowania, kto tego jeszcze nie robi, bo to będzie pomagało rozwijać ten kanał. Ja współpracując z firmą Fitness Authority też tam robię dużo dla nich, ale tutaj postaram się nagrywać Wam zupełnie od mojej strony, jak to wszystko wygląda. Oczywiście dalej z firmą współpracuję, za co im bardzo serdecznie dziękuję, bo na pewno pomoc suplementacyjna i w rozwijaniu mojej osobowości to jest na plus, bo to rzadko się zdarza, żeby firma tak pomagała kulturystom, że fajnie by było, żeby to jak najdłużej trwało. Dobra, kończę tak jak zawsze. Rośnijcie duzi, redukujcie tylko tłuszczyk, wyglądajcie jak najlepiej tak jak chcecie i dobrej zabawy na siłowni, bo tu przede wszystkim o to chodzi. Do następnego razu.
For fun na ekranie. Wy macie For Fun na ekranie, a ja się